Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Need for Speed Underground. Mamy kolejny wyścig okrążenia, 6 okrążeń.
Nah, this should be easy.
375, poziom trudny. No i zaczynamy w kanale burzowym. Widzę, że Supra jest, Acura jakaś i jeszcze coś białego. Dobra, pierwsze miejsce jest. Mała przewaga. Ciekawe, jakie długie są te okrążenia. Mam wrażenie, że jedziemy ten sam wyścig, tylko po prostu ojojoj, do tyłu. A może nie? Dobra, jest ok. O, wracamy do kanału burzowych. Czyli to jest po prostu krótki wyścig. Krótkie okrążenie raczej. Wyścig będzie długi. Jakaś tam przewaga jest. 5 sekund. No i właśnie teraz straciłem te 5 sekund. No ale na szczęście była ta przewaga, więc można powiedzieć, że nic się nie stało. Nie tak to miało wyglądać. Ale pierwsze miejsce jest. Trochę go wybiłem z rytmu i nie wiedział, co robić. Grunt, że jest pierwsze miejsce. Przewaga niewielka. I zaczynamy trzecie okrążenie. Niecałe 5 sekund, więc też dobrze jest. Myślałem, że będzie znacznie gorzej. Całkiem, całkiem. Aj, znaki musiałem pozaliczać. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że pojechałem na skróty.
Ale się obijam. No i czwarte okrążenie. Z przewagą prawie 10 sekund. Co tam się z tyłu dzieje? Nie żebym narzekał, ale jestem ciekawy. Pojedziemy teraz naokoło. Na razie Subaru daje radę. Piąte okrążenie, niecałe 10 sekund. Całkiem dobrze to wygląda. Jest 10, nawet 11. Pojedziemy naokoło, bo jest bezpieczniej. Niewiele dłuższa trasa, ale znacznie bezpieczniejsza. Równiejsza na pewno niż te skoki. No i zaraz zaczniemy ostatnie okrążenie. Z przewagą ile? 9,5 sekundy. No dobra, jest ok. 9, 6. No, gęsto się zaczyna robić. Jednakże my będziemy kończyć ten wyścig za chwilę. 10, ponad 10 sekund. No, chyba mi się udało wreszcie wejść dobrze w tamten zakręt.
Przewaga 13 sekund. Spora. Niecałe 13 sekund. Super. No, 12,5 sekundy. Odblokowany jakiś winyl hierograficzny, hieroglifik? Nie wiem. 375 do banku. Mamy kolejny magazyn, kolejna okładka magazynu. 8. miejsce w rankingu w okrążeniach. No to zobaczmy ten magazyn. Import Racer.
All right, the cover of Import Racer.
Nice. Kolejny wyścig. O! Drift! I to jeszcze w dodatku turniej. Ale super. Bardzo mnie to cieszy. 6250, poziom trudny. Jedziemy. Co tu mnie może zaskoczyć? W sumie nic. Mogę tylko ewentualnie wypaść z toru swojego, tego optymalnego. Tak to powinno być ok. No i takie poślizgi to mi się podobają. 18K poślizgu jednego, długiego, pięknego. Taki powinien być drift. No i... No. Nie chciałbym tego stracić. Chociaż to się szybko zdobywa. Ale szkoda. 8000 by było. Ja o tych 8000 to już kolejne 20 zdobyte. No, już jest 80 tysięcy. Trzecie okrążenie. Pewnie będzie około 100 tysięcy. Może więcej.
100 tysięcy to już za chwilę będzie. No, było kiepsko przez chwilę. No i mamy ponad 100 tysięcy, 120 gdzieś? 117. Prawie dwa razy tyle co drugi. Na pewno tyle co czwarty? No prawie. 8 punktów. Punkty za styl. Oczywiście, że tak. I to spore punkty. Ogień, Flames, level pierwszy winyl. Następny wyścig. A raczej poślizg. Znowu sam. Na jednym torze. Mam nadzieję, że będzie bardzo dużo tych poślizgów. Wow. Tak się minąłem z tym rogiem. Trochę odrywa ten samochód, ale mimo to jest bardzo dobry. Pierwsze okrążenie i 40 tysięcy prawie. Oj, troszkę mnie obróciło. Już wracamy na dobre tory. 68 tysięcy. 70. No tak na krawędzi cały czas. Ale się udaje na razie. Na razie nie było żadnej straty. Ups, troszkę mnie obróciło. Znowu.
No. Dobra, jest ok. 150 tysięcy. Wow. 160. Ja cię kręcę. Ile to jest? Dwa razy tyle, co drugi. Jechać się. Niemal 2,5 raza tyle, co drugi. Nieźle. Dobra, mamy odblokowany kolejny winyl na maskę. Flames. Poziom trzeci. Winyl Aerospeed. No i mamy kolejny wyścig. Teoretycznie wyścig. Ale to z wyścigiem raczej nie ma nic wspólnego. Kolejne poślizgi. Tego jeszcze chyba nie jechałem. To jest nowy wyścig. Ale długi łuk. Tutaj będzie bardzo długi poślizg, jak mi się uda. No ale to trzeba być bardzo pewnym w tym, co się robi. Ja jeszcze tej pewności tutaj na tym torze nie mam. 30k będzie? Nie, jednak nie. Ja prawie 30k poślizg, a oni mają prawie 30k mieli na tamtym okrążeniu. Piękne poślizgi, piękne. No i ostatnie okrążenie, zaczynamy.
Szkoda, że przerwane zostało. Ten poślizg przerwany, ale to nic w sumie. Grunt, że zaliczony. Niemal 40 tysięcy poślizg. Mój najdłuższy jak na razie. O, już koniec. No tak, czwarte okrążenie, więc koniec. No i mamy... O, ja ci się kręcę. Prawie 3 razy tyle co drugi. A myślę, że na pewno... Nie, nie, dobra. Prawie 3 razy tyle co drugi. 24 punkty mamy zdobyte. Punkty za styl. Nieźle. Odblokowana błyskawica, poziom pierwszy winyl. Unikatowy jakiś winyl. Apex winyl. BBS winyl. 6250 do banku. Odblokowany kolejny upgrade techniczny, performance. Level drugi, EQ i system paliwa. Turbo. I hamulce poziom drugi. Coś jeszcze? Drift. Tor piąty. Dużo tego. Czas na ulepszenia. Ale nie tutaj. Co to było odblokowane? Chyba tutaj się zaczyna. O tak. A tutaj? A tutaj już mamy. Dobra, więc bierzemy sobie kolejny tutaj zestaw. Dobra, teraz turbo. I jeszcze hamulce. I coś jeszcze? Nie, tyle. Niestety to wszystko. Ale już całkiem, całkiem sobie wygląda. Zobaczmy na samochody, jakie są nowe. Nic ciekawego nie ma w sumie. O, Nissan 240 SX. Ciekawy samochód. Sentra SR Spec 5. No i w sumie to tyle z tych ciekawszych rzeczy. Dobra, zostajemy przy Subaru. No i kolejny wyścig. Odpadanie, eliminacje, 3 okrążenia, 375, poziom trudny, jazda.
Co my tu mamy? Toyota Celica, Mitsubishi Eclipse. A tamten trzeci samochód to nie wiem. Ruch uliczny jest. To jest źle. A już miałem mówić, że ominąłem wszystko. Jedziemy oczywiście dłuższą trasą, bo te skróty rzadko oddają. Pięknie. Udało się, jedziemy dalej. Jeden odpadł. Nie wiem kto. W sumie to nie jest istotne. Nie no, tyle. Normalnie to auto już nie powinno jeździć, ale jakoś jeździ. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Może go dogonię. No, udało się jakimś cudem. Tyle, że teraz bez nitro muszę dogonić ten samochód. Dobra, nawet już jestem przy nim. Nawet ominięte wszystko. Może nie tak, jakbym sobie tego życzył, ale jest dobrze.
Trochę go chyba przesunąłem. Co mi dało pierwsze miejsce i taką pewniejszą pozycję. Tak, udało się. Pierwsze miejsce, dobra, jest. 375 do banku. I mamy jakiś side skirt upgrade. Wizualny oczywiście tylko. Kolejny wyścig i to jest drift.
Import Tuner, dude. You want on their cover?
375, trudny poziom, hard level. Poślizgajmy się na koniec. Troszkę mnie obróciło, ale pierwsze miejsce jest. Mam 4 razy więcej tyle co oni. Troszkę sobie wypadłem z rytmu, ale spokojnie wrócę do tego. No i teraz mamy drift. Szkoda, że się skończył. Ale mamy kolejny długi drift. Może nie długi, ale dobrze punktowany. Już mamy prawie 100K. A to dopiero drugie okrążenie. Coraz lepiej mi się ślizga i coraz bardziej mi się to podoba. Aj, pierwsze punkty stracone.
Dobra. Całkiem niezły wynik. 190K. Bardzo dobrze. Winyl. Flaga. Level pierwszy. Winyl Venom. 375 do banku. I mamy kolejną okładkę w magazynie. Ósme miejsce w drifcie, w ogólnym rankingu. Zobaczmy okładkę. Import Tuner.
The cover of Import Tuner makes your ride look like the meanest thing in the street.
No, fajnie nawet, fajnie. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!